Witamy Was ponownie na Kręci się vlog Tomka. I moi drodzy, tak jak zaczynaliśmy sezony wielokrotnie, tak dzisiaj kończymy sezon. Nie wiem, czy jeszcze będziemy jeździć. Nie mówię, że nie. Jak widzicie po ogrodzie chyba najlepiej, że to już jesień. No i co, zbieramy ekipę i ruszamy dzisiaj w trasę. Mamy w planach Ogrodzieniec, nie wiem co jeszcze, do końca nie wiem jaka ekipa. Popatrzcie, sezon zaczynałem 1 stycznia w nowy rok samemu. Dzisiaj sezon kończymy we dwójkę. Moja pasażerka Tosia już nie mogła się doczekać, może nie to, że zakończenia sezonu, ale tego, żeby się jeszcze przejechać na motocyklu w tym sezonie. Także ruszamy w drogę, obserwujcie, co się dzisiaj na odcinku będzie działo. Sam jestem ciekaw. No i co, do zobaczenia w trasie. Pierwsi motokoledzy już dołączyli, także tutaj ruszamy na miejsce zbiórki. No i będziemy dalej zbierać ekipę i ruszać już w trasę. No i moi drodzy, już jesteśmy prawie na miejscu zbiórki. Kolejni motocykliści dołączają. Powiem wam, że to moi sąsiedzi. Była taka piosenka Dziewczyna z sąsiedniej ulicy, a tu wam muszę powiedzieć, że to chłopaki z sąsiedniej ulicy, także bardzo blisko, fajnie, że taką ekipę po sąsiedzku mam. No to moi drodzy, co, tankujemy i ruszamy w trasę. O, kolejni nasi ziomale już na stacji benzynowej, także tankujemy i jedziemy w trasę ku przygodzie. Nie mówiłem wam, dzisiaj spotykamy się ekipą na McDonaldzie, ale jeszcze może motocyklem do McDrive'a zamówimy sobie jakieś burgery, ale nie, jeszcze za wcześnie, jeszcze burgerów nie ma. Także no dzisiaj niestety motocyklem w McDonaldzie zakupów robić nie będziemy. Dołączamy do ekipy, fajnie, że już nas tyle jest. Im więcej, tym raźniej i jedziemy. I tak wygląda ekipa, która przyjechała na hamburgery do McDonalda. Znaczy to są nasze sprzęty, a ekipa poranna kawa i wybudzanie się. Także powoli się zbieramy. Tośka w gotowości, włos rozwiany. I co? Jedziemy, ahoj przygodo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
I jesteśmy już w Katowicach. Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć nowe BMW GS. Także tutaj rozpakowywujemy się i to jest właśnie salon BMW Gazda Group. No niestety okazało się, że tego Gienka już nie ma w salonie. Także patrzymy, co jest, spijamy kawę i jedziemy w dalszą drogę. Odrobina luksusu. Całkiem fajnie to wygląda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't want
I znajdujemy się w tej słynnej dzielnicy Katowic Nikiszowiec, zabudowania z czerwonej cegły, typowa górnicza dzielnica, fajnie zagospodarowana, dużo ciekawych rzeczy, także mały przystanek tutaj robimy, żeby rzucić na to okiem.
Tutaj nasze motocykle i kierowniki.
Dołożyłem kasy i kupiłem tą, a tamtą zostawiłem. Ale konkretne motory. Konkretne, no.
Znaczy widziałem, że na motorze jest.
Kierowniczka jedna. No, klimacik fajny. Trochę nam się grupa poszarpała, no ale co zrobić? Fajnie, że chłopaki na nas zaczekali, także gonimy resztę grupy. No i co? I zmierzamy już na Ogrodzieniec. Czasami w mieście puszczają autobus za tramwaj, jak jest jakaś awaria. Dzisiaj motocykl za tramwaj, no ale co? No też można jeździć po torach.
Now I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Jesteśmy już w Ogrodzieńcu, w Jurassic Moto Center Rental na multibrandowym zakończeniu sezonu. Fajnie widać, że jest dużo ludzi, dużo różnych też wystawców. Także parkujemy swoje motorynki, no i zwiedzamy, oglądamy, co tu takiego dzisiaj będzie się działo. No i pierwsze stoiska z różnymi gadżetami, kaski. Rozglądamy się, kto przyjechał, pogoda dopisała, jest dużo ludzi, także jest dobrze.
Goniliśmy naszą ekipę, tymczasem okazało się, że przyjechaliśmy pierwsi. Reszta naszej watachy dojechała, pewnie zaparkują swoje motocykle. No i jak się okazało, dojechaliśmy szybciej od nich. Także my już jesteśmy, oni też już dojechali i bawimy się na zakończeniu sezonu w Ogrodzieńcu. I mamy tutaj wiatę z jedzonkiem i pierwsi wystawcy tutaj, którzy rzucili się w oczy. Ducati, dalsze stanowisko to właśnie wystawia KTM-a. I jest gospodarz dzisiejszej imprezy przy mikrofonie, kręci imprezę, także nie przeszkadzamy. Grill już rozpalony, mięsiwo się robi, kiełbaska, także spróbujemy dzisiaj dzidy. No i co? No i będziemy jeść. Jesteśmy w garażu wypożyczalni, to tu stoją te wszystkie motocykle, jakie można wypożyczyć. No i ścianka Jurassic Moto Center Rental. Jesteśmy przy barze, tutaj można nabyć talony na jedzonko, także kupujemy i idziemy odebrać swoje jedzenie. Dalsze stoiska z różnymi gadżetami, kto co lubi, na pewno coś każdy znajdzie dla siebie. Cały czas ruch na parkingu wypożyczalni, jedne ekipy przyjeżdżają, inne wyjeżdżają, można spotkać dużo ludzi, no i przede wszystkim można zobaczyć dużo ciekawych motocykli, co najważniejsze. Znajome Goldwingi, no i jeszcze inne maszyny, może już mniej znajome, ale też fajne. I mamy wypożyczalnię crossów elektrycznych, takimi również dzisiaj można się przejechać tutaj na torze, który znajduje się na zapleczu wypożyczalni. No, mamy też GS-y z wypożyczalni. Jak spojrzycie na wcześniejsze odcinki, to byliśmy na testach, także było pojeżdżone. Jak widzicie, dzisiaj atrakcji nie brakuje, również są takie przejażdżki bardziej po tym terenie crossowym, także fajna również taka atrakcja dla chętnych na dzisiaj. I cały czas chodzę po placu, oglądam motorynki. Chcę też Wam pokazać, jakie fajne maszynki dzisiaj tutaj przyjechały. Także cały czas ruch, o, są również kłady, no ale oglądamy. Jak widzicie, ruch nie ustaje, cały czas, cały czas tu coś się dzieje. Wjeżdżają, wyjeżdżają, rozmawiają i kręci się cały czas do przodu. Wprawdzie nie motocykl, ale takie wehikuły dzisiaj na zakończeniu również są.
Fajnie, fajnie, że przyjechał. Również atrakcja, także myślę, że warto zobaczyć z bliska. Pomału się już zbieramy, ale jeszcze na koniec zajrzałem na stoisko Yamahy. Tutaj sprzęty testowe też można zobaczyć.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
I jedziemy do domu, trochę nam się ekipa pozmieniała. I jeszcze po drodze chcemy zrobić taki szybki przystanek pod zamkiem w Ogrodzieńcu. No i już kierunek dom, bo zapowiadają deszcze. Może uda się jeszcze zdążyć przed deszczem dojechać, jak to mówią, suchą stopą. I z przeciwka mamy kolejną znajomą ekipę, także pozdrawiamy. Fajnie, że dużo motocyklistów, a jeszcze bardziej cieszy to, że to znajomi motocykliści.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Szybki rzut oka na zamek w Ogrodzieńcu, spacer między straganami, oczywiście wszystko tak jak na każdym innym festynie, wszędzie można kupić to samo. To był taki szybciutki przystanek, żeby tylko zaliczyć zamek w Ogrodzieńcu, bo przecież nieraz tutaj byliśmy. Nasza ekipa, która tutaj spaceruje.
Dwa kapibara.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
No i mamy pojeżdżone dzisiaj. Byliśmy w Katowicach, w BMW. Niestety dzisiaj nowego GS-a nie zastaliśmy. Pojechaliśmy do Ogrodzieńca, do Jurassic Moto Center Rental na multibrandowe zakończenie sezonu. Fajnie, bo trochę marek się tam wystawiało. No i zaliczyliśmy zamek w Ogrodzieńcu i jesteśmy już w domu. Ekipa nam się trochę po drodze zmieniała, ale wszystkim dziękujemy za towarzystwo i cóż, zapraszamy na następne przejażdżki. Pozdrawiamy. Tocha macha, kciuk w górę i do następnego razu na kanale Kręci się.
Vlog Tomka!
Tak jest, z dużym udziałem Tośki. Strzałeczka. Jeśli podobał Ci się film, zostaw lajka, zasubskrybuj. Będzie to też dla mnie informacja, że są osoby, które chcą to oglądać.